E, witam Was wszystkich w moim filmiku informacyjnym. E, poinformuję Was tak, że od dzisiaj zaczyna się ta przerwa wakacyjna, która będzie trwała dokładnie miesiąc, czyli do <laughs> drugiego sierpnia. Mój kamerzysta robi dziwne rzeczy, więc nie wiem, o co chodzi. Ta, także tak jak mówiłem, na moim kanale nie będzie się nic właściwie działo. E, będę tylko oglądał zaległe odcinki przez ten teraz tydzień, ponieważ no, w przyszłym tygodniu w ogóle mnie nie będzie, tak jak mówiłem. E, I drugiego sierpnia pojawi się pierwszy filmik i będzie to nowy Let's Play. Mm, Myślę, że seria Wam się spodoba. E, nagry- taka mała podpowiedź, nagrywałem już jedną część e, z tej serii. Serii horrorów. Więc e, możecie się domyślać, o co chodzi. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. E, pozdrawiam wszystkich, życzę spokojnych, znaczy właśnie nie, szalonych właściwie wakacji. Kamerzysta zaraz dostanie w łeb. E, szalonych wakacji, e, dużo przygód. Nie wiem, jakichś nowych znajomości, czy coś takiego. No i to właściwie tyle. Także Skiba, kochani, was pozdrawia. JakubMarilyn też. No. No i dzięki za oglądanie i cześć.